Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w SpellForce. W poprzednim odcinku, nie wiem dlaczego, coś mi się głos krzaczył. I dlatego postanowiłem nie nagrywać dźwięku z gry. No, nie wiem. W ogóle te wszystkie elementy otoczenia bardzo zagłuszały mnie i w ogóle psuły cały film, więc postanowiłem ich nie nagrywać. Nie wiem. Jeśli chcecie, żebym nagrywał jednak z tym dźwiękiem z gry, to piszcie w komentarzach. No to dobra, jedziemy. To tak, najpierw coś w wiosce. Na czym skończyliśmy? Od razu limit się powiększy. Tak. Główna zbrojownia. Co? Nie mam już nikogo? Oj. Co jest? A dobra. Przecież... A, dobra, bo mi duże kwatery budują, zapomniałem. To tak. Zbudujemy główną zbrojownię. Aha. A do paladynów jeszcze świątynia światła. To też zaraz wybuduję. Dobra. To idź tu. O, wybroczcie drogę. Mhm. Tutaj 1000 potrzebuję. Tak, świątynia światła. Gdzie ja ją mam? Tutaj. Żelazo 500, area 300, żywność 200. A za normalnego? Nie, tytanu nie będę robił. W drugiej części SpellForce, jeśli będę ją kręcił, to tam będę robił tytanów, ale w tej części tytani są tak słabi, że nie ma po co ich robić. Zwalili trochę, że nie ma poziomu tytanów i oni są potem bardzo słabi. I tylko zawadzają. No, i łatwo poszło. Mamy z niego jakieś śmieci, ale zawsze. O nie, no nie, no zaraz padnę. No nie. Żal. Dobra.
Lepiej nie umierać, bo potem tracisz expa. Więc no, szkoda, że umarł. A więc tak, tutaj ulepszenie paladyna. Tutaj trzech do Arii. Jak z żelazem. Już prawie końcówka. Aha. Tak. To co? Robimy. Aria. Raz, dwa, trzy. Na razie zbrojnych porobię. Zawsze jak zginiecie, to przy tym to Einar będzie wracał do tego kamienia i tam będziecie mogli z nim jeszcze raz pogadać i dołączy do was z powrotem. Co jest? Zbugował się? Żal, powinien tutaj wracać. No dobra, nieważne. 3 i albo dwóch tych i dwóch paladynów. Tak dla jaj. Jeden ten. Dwóch tych. Jeden ten. Tak, na ślepo. Wojska postaram się oszczędzać, bo potem będzie do pokonania taki wielki fort. A z nim nie będzie łatwo. Więc postaram się tak. Aha. Niech się teraz tutaj zbierają. Dobra. Mamy już wszystkie jednostki ludzi. I co? Trzeba się popatrzeć za lepszym EQ. Bo nie jest najlepsze. No i prosto na wroga. Chodźcie. Jak idzie? Super.
No. I super. Teraz wy rozwalcie tą wiochę. A ja oczyszczę tutaj tego terena. Bum. No i już. Tak. Tak, tak, tak. O, reszta do nich. Co my tu mamy? Drugi młot. Mieczyk.
Co, chcesz już?
Tak.
A przecież się milujesz.
Chwila, zrobię małe cięcie. No dobra, już jestem.
Kilku łuczników dorobię. Dobra. Zbieramy się w jakieś jedno miejsce. I tak cała wielka ich wioska poszła z dymem. Zbierzcie się w jakąś jedną grupę. No dobra. Robotnicy. No bo ja ich skasuję. No i dobra, idziemy. Albo najpierw zapiszę. To na razie jest małe. Tu jest większa. W środku cała armia. Tu podpowiadają, żeby wysłać łuczników na mury, a żołnierzami iść tutaj. Ja jednak zawsze atakowałem prosto. Nic tam nie rozmieszczałem. I też było dobrze. I dobra, teraz trzeba szybko zrobić dobrą ochronę tutaj. Czasu nam już za bardzo nie starczy, więc w kolejnym odcinku pokażę wam, jak zrobić tutaj dobrą obronę. O, tutaj. Trzeba będzie walnąć sporo wieżyczek, oczyścić terena, uwolnić więźniów. Potem rozwalimy to i prawdopodobnie wtedy też już czas minie. I w ostatnim odcinku, prawdopodobnie ostatnim, skończę rozwalanie wroga. A więc do zobaczenia.